Pani Jolanta z rozpaczą w głosie mówi: dopóki się nie wyjaśni, co się stało z moim synem, nie zaznam spokoju. Może zdarzy się cud i moje dziecko jednak żyje. Coraz mniej tej nadziei we mnie, jednak nie zgasła do końca. Drogi kryminauto, zasubskrybuj nasz kanał. Dołącz do społeczności, by wspólnie z nami odkryć mroczny świat zbrodni. Kliknij również w ikonę dzwoneczka, który poinformuje Cię o nowym odcinku naszego podcastu. Jeśli chcesz wesprzeć naszą pracę, możesz postawić nam wirtualną kawę lub zostać naszym patronem, wchodząc w linki znajdujące się w przypiętym komentarzu. Dziękujemy. Brodnica to niewielkie miasto znajdujące się w województwie kujawsko-pomorskim, położone nad rzeką Drwęcą oraz miejsce zaginięcia Adriana Dudka, o którym opowiem w dzisiejszym odcinku. Chłopak przyszedł na świat 2 listopada 1998 roku. Mieszkał wraz z rodzicami oraz młodszym bratem przy ulicy Siedmiusetlecia w dzielnicy Stare Miasto. Wychowywał się w rodzinie, gdzie miłość, zaufanie, wsparcie oraz troska były fundamentami codziennego życia. Nieśmiały i skryty. Niełatwo było go poznać od razu, wolał obserwować świat stojąc z boku niż aktywnie w nim uczestniczyć. Od najmłodszych lat wykazywał spore zainteresowanie muzyką oraz sztuką. Jego wrażliwość przejawiała się w zamiłowaniu do tworzenia, w fascynacji barwami, dźwiękami i siłą przekazu. Po ukończeniu gimnazjum stanął przed trudnym wyborem, gdyż nie był do końca pewien, jaką ścieżkę powinien obrać, by móc realizować swoje marzenia i pasje. Rozpoczął naukę w technikum, lecz wymagania edukacyjne placówki przerosły jego intelektualne możliwości. Zrezygnował z nauki po pierwszym semestrze i zaczął uczęszczać do zasadniczej szkoły zawodowej, obierając kierunek przygotowujący do fachu stolarza.
Był głodny artystycznych wyzwań, a praktyczne zajęcia sprawiały, że nie odczuwał satysfakcji z wykonywanych zadań, które wydawały mu się zbyt przyziemne i mało inspirujące. Porzucił szkołę i rozpoczął naukę w liceum wieczorowym. Odkrył metodę wyrazu poprzez pisanie poezji oraz tekstów, które zaczął rapować. Fascynowała go twórczość Ryszarda Waldemara Andrzejewskiego, pseudonim Peja, jednego z najpopularniejszych raperów w Polsce. Pragnął osiągnąć sukces na miarę swojego idola. Otworzył kanał na YouTube, zamieszczając w nim swoje utwory. Występował na deskach Brodnickiego Domu Kultury, zdobywając liczne nagrody. Z powodzeniem koncertował w lokalnych klubach i dyskotekach. Marzył o wydaniu własnej płyty pod nazwą Pyro. Był bardzo aktywnym użytkownikiem mediów społecznościowych. Na swoim facebookowym profilu regularnie dzielił się swoją twórczością, przemyśleniami oraz kadrami z życia. W listopadzie 2018 roku zamieścił post dotyczący premiery swojego nowego utworu, który miał ukazać się w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Brzmiał on następująco. Jak nic się nie wyjebie, to w Wigilię wleci pierwszy singiel z one-shotem do numeru Nike Air More Uptempo 96 Punk Blood. Był niezwykle podekscytowany, mówiąc, że zamierza podzielić się ze słuchaczami czymś bardzo osobistym. Tekst piosenki znało kilku jego kolegów, którzy nie podzielali entuzjazmu Adriana. Dwudziestolatek był bardzo powściągliwy w wyrażaniu emocji, więc nigdy nie skarżył się na uszczypliwe komentarze związane z jego muzyczną działalnością. W lokalnej społeczności istniały mieszane reakcje dotyczące jego raperskich zdolności. Niektórzy bardzo go wspierali i dopingowali, dostrzegali jego talent i odwagę, lecz nie brakowało tych, którzy go wyśmiewali i zniechęcali do dalszej pracy, twierdząc, że jego twórczość to amatorszczyzna. Adrian miał poważne trudności z odnalezieniem się na rynku pracy. Po wielu nieudanych próbach i rozczarowaniach znalazł w końcu zatrudnienie w Brodnickim Zakładzie Okuć Meblowych. Pracę rozpoczął 18 grudnia 2018 roku.
Wielkimi krokami zbliżały się święta Bożego Narodzenia. 22 grudnia pani Jolanta, matka Adriana, od rana miała pełne ręce roboty. Zakupy świąteczne, porządki oraz przygotowywanie wigilijnych potraw wymagało sporo czasu i zaangażowania. Zauważyła jednak, że starszy syn jest daleki od celebrowania świąt. Niemal cały czas pisał SMS-y, dzwonił lub odbierał telefony, kilkukrotnie wychodził z mieszkania, by załatwić jakieś sprawy na mieście. Miała wrażenie, że coś go trapi, lecz jego skryta natura nie sprzyjała zwierzeniom. Koło godziny 20:30 chłopak oznajmił rodzicom, że wychodzi spotkać się z kolegami. Pani Jolanta podarowała mu 100 złotych w ramach świątecznego prezentu. Co się stało dalej? Wersja świadków brzmi następująco. Adrian udał się do kolegi o imieniu Patryk, który wynajmował mieszkanie w sąsiednim bloku, skąd wspólnie ruszyli do baru o nazwie Teksas, znajdującego się na ulicy generała Józefa Hallera 13. Na miejscu spotkali się z kilkoma znajomymi, spędzając czas na zewnątrz lokalu. Po dłuższej chwili udali się w stronę ogródków działkowych, na których odbywała się zorganizowana impreza. Chłopcy mieli do pokonania 3 kilometry drogi, w trakcie której spożywali alkohol i palili marihuanę. Kiedy dotarli na miejsce, mieli problem z wejściem do środka. Organizator zabawy nie przypuszczał, że pojawi się tylu chętnych gości. Obawiał się, że straci kontrolę nad podchmielonym tłumem młodych ludzi, więc zamknął ogrodową furtkę na klucz. Adrian wraz z kolegami nalegali na wejście. Dwóch z nich udobruchało gospodarza. Dwudziestolatek nie dawał za wygraną. Próbował dostać się do środka, lecz bezskutecznie. Jego towarzysze postanowili wrócić do domu. Chłopak był niepocieszony. Szedł chwilę, mamrocząc pod nosem, po czym zatrzymał się i oznajmił, że zostaje. Był mocno wstawiony i zdeterminowany, aby uczestniczyć w działkowej imprezie. Koledzy poszli dalej, zostawiając go przy ulicy Bocznej w Brodnicy. Chłopak nie wrócił na noc do domu. Pani Jolanta była przekonana, że dobrze bawił się z kolegami i odsypia zarwaną noc u jednego z nich. Nad ranem próbowała się do niego dodzwonić. Koło południa podjęła kolejną próbę. Bezskutecznie. Komórka Adriana była wyłączona.
Zaniepokojona kobieta postanowiła skontaktować się z Patrykiem, lecz chłopak również nie odbierał telefonu. W godzinach popołudniowych Dudkowie wykonali kilka połączeń do okolicznych szpitali oraz na posterunek policji. Nie mogli zasięgnąć telefonicznej informacji ze względu na obowiązujące rozporządzenie o ochronie danych osobowych. Po 2 dniach zgłosili zaginięcie Adriana na policję. Pani Jolanta próbowała przekonać funkcjonariuszy, że jej syn jest osobą słowną, odpowiedzialną i rozsądną, która zawsze informuje rodzinę o swoich planach. Niestety jej słowa zostały zbagatelizowane, co pogłębiło jej narastające poczucie bezradności. Zdesperowana kobieta poprosiła o pomoc w zlokalizowaniu telefonu Adriana, lecz również została zbyta. Reakcja mundurowych była chłodna oraz obojętna, jakby zignorowali jej zgłoszenie mimo formalnego przyjęcia sprawy. Nie chciała biernie czekać, więc po powrocie z komisariatu zaczęła szukać dwudziestolatka na własną rękę. W wigilijne popołudnie wystosowała rozpaczliwy apel na Facebooku, prosząc o pomoc w odnalezieniu syna. Szwagier kobiety niemal od razu się z nią skontaktował. Jego partnerka była matką jednego z chłopców, którzy towarzyszyli Adrianowi pamiętnego wieczoru. Chłopak zadzwonił do pani Jolanty, zdając jej relację z pobytu na działkach. Te informacje niewiele wniosły do sprawy. Nagrania z kamer miejskich również nie przyniosły rozwiązania, gdyż większość przebytej przez Adriana trasy nie była objęta monitoringiem. Fundacja Na Tropie pod dowództwem Janusza Szostaka rozpoczęła dodatkowe działania śledcze. Pies tropiący wyczuł zapach dwudziestolatka na jednej z posesji przylegających do ogródków działkowych przy ulicy Bocznej. Właściciel altany, będący ojcem jednego z kolegów Adriana, nie zgodził się na obecność psa tropiącego. Policjanci pobieżnie przejrzeli posesję i wrócili na komendę. Z panią Jolantą skontaktowała się pewna dziewczyna, która w noc zaginięcia Adriana rozmawiała z nim przez telefon oraz SMS-owała. Twierdziła, że chłopak był zaniepokojony i bełkotał do słuchawki. Prosił, aby się spotkali, lecz ona odmówiła, gdyż nie była nim zainteresowana.
Rodzina Dudków wielokrotnie rozmawiała z przyjaciółmi zaginionego. W reportażu pani Kariny Knorps pod tytułem Synek, wróć do domu, pani Jolanta powiedziała: Gdy zaczęłam tych chłopaków coraz bardziej dopytywać, wręcz naciskać, że muszę wiedzieć, że to trzeba w końcu gdzieś zgłosić, że muszę iść z tym na policję, bo nie wiem, co się z nim stało, to powiedzieli, że rzekomo spotkali się na mieście i udali w kierunku działek na ulicę Boczną. Nie mogłam się dowiedzieć ani w jakim domku byli, czy w ogóle byli, co tam się działo. Jedna osoba powiedziała mi, że Adrian odszedł za potrzebą i już nie wrócił. Druga, że w ogóle nie wie, co się z Adrianem stało. Trzecia wersja była taka, że miał rzekomo za nimi chwilę iść, ale go po drodze zostawili. Z jeszcze innej wersji wynika, że miał być z nimi dobry znajomy Adriana, który jednak wcześniej odszedł. Pozostali powiedzieli, że mój syn był pod wpływem alkoholu, lecz gdy go pytali, gdzie mieszka i czy odprowadzić go do domu, gestem dłoni wskazał w bliżej nieokreślonym kierunku. Zatem uznali, że mieszka niedaleko i go zostawili. Telefon chłopaka ostatni raz logował się na terenie ogródków działkowych. 22 marca 2019 roku strażacy z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu w asyście policji przeszukali rzekę Drwęcę z użyciem sonaru. Grupa płetwonurków RP Macieja Rokusa, wynajęta przez rodziców Adriana, ruszyła ich śladem. 25 kwietnia 2019 roku policyjne drony czterokrotnie sprawdziły okolice, w której ostatni raz widziano dwudziestolatka. W roku 2021 członkowie grupy KS Magnes z Ostródy znaleźli blaszany ozdobnik od paska do spodni. Pani Jolanta jest przekonana, że należał do syna. Przedmiot został zabezpieczony przez policję. Nieżyjący już reporter śledczy Janusz Szostak był przekonany, że wśród znajomych Adriana panuje zmowa milczenia. Dowodem miały być obraźliwe komentarze w kierunku ekipy Fundacji Na Tropie, niespójne zeznania oraz brak zaangażowania w poszukiwania zaginionego kolegi. Żaden z jego znajomych nie został poddany badaniu wariografem. Reporter twierdził, że między Adrianem a kolegami doszło do bójki na żelaznym moście niedaleko działek.
Większość mieszkańców Brodnicy twierdzi, że chłopak miał spore długi, więc został zabity lub postanowił sfingować swoją śmierć. Jeszcze inni uważają, że wyjechał, aby rozwijać swoją muzyczną karierę poza granicami państwa. Co wydarzyło się pamiętnej nocy z 22 na 23 grudnia 2018 roku? Czy możliwe, że Adrian popełnił samobójstwo? Na jego facebookowym profilu można znaleźć niepokojące treści. End my life, please, czyli proszę, zakończ moje życie oraz to było w czasach, jak miałem jeszcze perspektywy na przyszłość. Było, minęło, nie wracam. 20-letniego Adriana szukała policja, Fundacja Na Tropie, strażacy, wojsko, płetwonurkowie, jasnowidze, różdżkarze, psy tropiące oraz wielu wolontariuszy. Jego los do dzisiaj pozostaje nieznany. Pani Jolanta z rozpaczą w głosie mówi: dopóki się nie wyjaśni, co się stało z moim synem, nie zaznam spokoju. Może zdarzy się cud i moje dziecko jednak żyje. Coraz mniej tej nadziei we mnie, jednak nie zgasła do końca. Adrian ma 180 cm wzrostu, jest szatynem. Na prawym boku posiada znamię w postaci ciemnej plamy o wielkości 20 cm. Jeśli posiadasz jakiekolwiek informacje na temat jego zaginięcia, zadzwoń pod numer telefonu 609 750 887 lub wyślij maila na adres kontakt@zaginienislademnadziei.pl. Można się pogodzić ze śmiercią. Po jakimś czasie miejsce bólu zajmują wspomnienia. Gdy jednak nie wiesz, co się stało z osobą, którą kochasz, pozostają ci tylko wątpliwości i nie opuszczają cię, dopóki nie otrzymasz jakiegoś wyjaśnienia. Donato Carrisi w Labiryncie.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli zaciekawiła Was ta historia, a forma, w jakiej opowiadałem, przypadła Wam do gustu, zasubskrybujcie nasz kanał, a kciukiem w górę wyraźcie swoje uznanie. Możecie również pozostawić po sobie ślad w formie symbolicznego komentarza. Dziękujemy.